Witam. Już za chwilę będziemy rozmawiać o przechowywaniu żywności. Skutecznym i efektywnym będzie gość specjalny, a zatem zaczynajmy. Wiesz, co jest wrogiem twojego jedzenia? Powietrze. A co zrobić, żeby się go pozbyć i przedłużyć świeżość żywności nawet czterokrotnie? Odpowiedzią są szklane pojemniki próżniowe marki Status. A jak marka Status, to nasz gość specjalny Olaf Winter prosto z Düsseldorfu. Olaf, proszę wyjaśnij, na czym polega przewaga, tajemnica tych pojemników próżniowych, czym różni się przechowywanie w tych pojemnikach od innego sposobu przechowywania żywności?
A normal storage container is with the air inside.
Zwykłe pojemniki do przechowywania nie zabezpieczają przed dostępem powietrza.
It's only airtight. What we do with our vacuum container made of borosilicate glass, with a special lid and a pump, we take out the air.
Nie są hermetyczne. Nasze pojemniki próżniowe, wykonane ze szkła borokrzemowego, mają specjalną pokrywę i pompkę, którą odsysasz powietrze.
We reach under pressure with minus 0.7 bar.
Siła odsysania wynosi aż minus 0,7 bara.
So you see what happens with the marshmallows.
Jak widzicie, pianki rosną, co oznacza, że odsysam powietrze z pojemnika.
They are growing. And that means I take out the air out of the container, and now it stops. And here on top we have a valve, and the pin is in the inside.
Na górze znajduje się zawór, który jest wciągnięty do środka.
To release the air, I tap against the valve, and you see what happens now.
Zobaczmy, co się stanie, gdy go nacisnę, aby wypuścić powietrze.
The air goes back into the container, and we are now able to open it.
Powietrze wraca do pojemnika i teraz można go łatwo otworzyć.
Ale to wygląda jak rosnące baloniki, like balloon.
Yeah,
<laughs> Somehow.
if it is full, take the heart out, eat the half, and then take out the air.
Teraz pojemnik jest pełny. Ściągasz pokrywkę, zjadasz połowę i po odessaniu powietrza znów masz pojemnik próżniowy.
You have a full bowl again. But that is not only to show it with a marshmallow. It is perfect. It is not only a storage container.
Chcę pokazać coś więcej niż tylko pianki marshmallow.
You're able to prepare your food here inside.
Pojemniki nie służą wyłącznie do przechowywania.
So make a dough with bread,
Bezpośrednio w nich przygotujesz również pełnowartościowy posiłek.
put it in the oven, because they are temperature resistant from minus 20 degrees up to 200 degrees in the oven.
Wystarczy wyrobić ciasto na chleb i włożyć pojemnik do piekarnika. Jest odporny na temperatury od minus 20 do aż 300 stopni.
You can cook inside. You can prepare a whole chicken inside.
Przyrządzisz w nich posiłek, a nawet upieczesz całego kurczaka.
And Kasia, may I
Yes.
Kasiu, czy możesz mi pomóc?
ask for a hand?
Tak.
Because that is so amazing that you are doing a full chicken, a whole chicken with 1.5 kilogram in round about 90 minutes in the oven.
To niesamowite, że upieczesz całego 1,5-kilogramowego kurczaka w piekarniku w zaledwie 90 minut.
So it means prepare your food.
Przyrządź dowolne danie i od razu zaserwuj je na stół.
You can serve it straight away to the table. And if you don't
Jeśli coś ci zostanie, wystarczy, że założysz pokrywkę,
Yes.
eat all, you have the chance to cover it with the lid and take the vacuum and store it again.
odessiesz powietrze, a danie będzie tak samo świeże za kilka dni.
To, co wyrzucamy, można zaoszczędzić dzięki tym pojemnikom. Czy wszystkie rodzaje żywności można w nich przechowywać? Jakie rodzaje żywności przechowujemy?
Yes, we can use it for every type of food.
Nadają się praktycznie do wszystkiego.
If we wanted to make a soup inside, if we have a nice dish inside, if we have a salad, if we want to Marinate meat, it is perfect to marinate the meat, because under vacuum it takes maximum, I would say, 8 to 10 hours against normally 2 days.
Są idealne do zup, dań głównych, sałatek czy marynowania mięsa. Zwłaszcza do marynowania mięsa, ponieważ w pojemniku próżniowym zajmuje to od 8 do 10 godzin. Zamiast 2 dni, jak przy zwykłym marynowaniu.
And now I take out the air again, and here I have a perfect storage container.
Teraz usunę powietrze i znów jest to idealny pojemnik do przechowywania.
And you see what happens? The valve is going in the inside.
Widzisz, co się dzieje? Zawór jest zassany.
That means I take it only with the lid and it is 100% closed.
Nic się nie wydarzy. Złap za pokrywkę i podnieś pojemnik.
So you can open it whenever you want.
W dowolnym momencie możesz go otworzyć.
You see how the lid is going up.
Zobacz, jak pokrywka się podnosi i wziąć kawałek.
Open it, take the bits out of you want.
Jak otwieramy? W jaki sposób otwieramy? Gdybyś zechciał pokazać.
With the valve, on top is a small valve, and only when you tap with the finger against the valve, you release the air.
Do otwarcia służy zawór, który jest na górze. Wystarczy go przesunąć, aby powietrze wróciło do pojemnika.
The air goes back into the container.
May I do it?
Yeah, sure.
Pewnie.
Mogę? Mogę? Proszę Państwa, spróbuję, jak to się robi.
And it depends on the volume of the container. In a set are 3 different containers with 0.5 liter, 1.5 liter, and the 3 liter container.
W zestawie są aż 3 pojemniki różnej pojemności. Pół, półtora oraz 3 litry.
And how more you have inside, it is closed, you can lift it.
Każdy znajdzie coś dla siebie. Jest zamknięty, możesz go podnieść.
We reach now a vacuum.
Uzyskaliśmy próżnię.
That means that more than 800 kilogram per square
To oznacza, że siła 800 kg na centymetr kwadratowy
Nie?
centimeter holds the lid on top.
utrzymuje szczelność pokrywki.
Z mojej perspektywy kobiety mogę powiedzieć, że one naprawdę bardzo ładnie wyglądają do serwowania i zwróćcie Państwo uwagę, że pojemniki i te pokrywki naprawdę wyglądają bardzo elegancko i nie dość, że będą mogli Państwo wkładać je do piekarnika, zamrażarki, lodówki, to również bezpośrednio serwować w nich na stół, czyli znowu oszczędność czasu.
Takie cuda.
Nie trzeba wyjmować kolejnych talerzy, nie trzeba znowu ich myć, ale bezpośrednio w ten sposób po prostu postawić na stół i każdy może cieszyć się przepięknym widokiem jedzenia w tak jakościowych pojemnikach.
We have on top a scale, that is a timer, that you remember when you put it in the fridge, in the freezer.
W pokrywce znajduje się datownik, na którym zaznaczysz, kiedy wstawiłeś pojemnik do lodówki.
It is March and the 25th.
Ustawiasz miesiąc i dzień.
You can set the time, the date that you know that was the expiring date, or when you put something in the fridge.
Możesz też ustawić datę przydatności jedzenia do spożycia.
To bardzo mądre rozwiązanie, bardzo praktyczne, bo często zapominamy o tym, kiedy włożyliśmy, kiedy to w ogóle było. Świetne.
I love to compare something. That is a normal storage container.
Chciałbym zrobić porównanie.
Here we have the air inside.
To zwykły pojemnik na żywność.
It is airtight, but air is the enemy for the food.
Jest w nim powietrze, jest zamknięty, ale to właśnie powietrze jest wrogiem jedzenia.
And here with the vacuum container, I will open it, try to.
A to nasz pojemnik próżniowy. Teraz je otworzę.
And you see what happens with the radish after one day.
I sami zobaczcie. Te rzodkiewki nie wyglądają najlepiej po jednym dniu przechowywania w zwykłym pojemniku w temperaturze pokojowej.
And that was stored in a normal container with room temperature. And against this, we have here the vacuum container.
Obok mamy nasz pojemnik próżniowy.
I open it,
Wpuszczę powietrze i ściągnę pokrywkę.
that the air goes in, that I'm able to take the lid away. And it looks nearly like fresh.
Wyglądają bardzo świeżo.
That's We preserve the lifetime of food.
I chcesz powiedzieć, że w tym samym czasie wsadzałeś i te, i te? W tym samym czasie?
Yes.
Tak.
Myślę, że różnica jest naprawdę widoczna. Proszę spojrzeć.
No ale to jest to, co mówiliśmy. Powietrze jest wrogiem jedzenia.
Jedzenie, dokładnie, dokładnie.
Pozbywamy się powietrza, konserwujemy w sposób fantastyczny chociażby warzywa. Pojemniki próżniowe niemieckiej marki Status zapewniają długotrwałe przechowywanie żywności bez muszek, moli, pleśni. Produkty suche, płynne, a nawet gorące zachowają swój smak, aromat, konsystencję i świeżość. Nawet 4 razy dłużej. Przechowuj, marynuj, zamrażaj, piecz, gotuj, serwuj i nie czekaj.